Yo, siemacie, witam was bardzo, bardzo serdecznie, jestem MrDawideK, a to jest The Forest. Bardzo was przepraszam, że tak zaczynam tak kurde z dupy, ale jakby to powiedzieć, no, zacięło mi się nagrywanie podczas tej scenki, więc troszeczkę tutaj nie będziecie widzieć, bardzo was przepraszam, zebrałem rzeczy i teraz właśnie zacząłem nagrywać, nie wiem dlaczego tak, ale dobra, mniejsza. Dobra, no to co? No to zaczynamy naszą przygodę z The Forest, bo tam chciałem, żeby właśnie The Forest tam nawet... Myślałem, że wam się spodoba, mam nadzieję, że się będzie podobał odcinek. Ogólnie musiałem jeszcze sobie ustawienia graficzne ogarnąć, bo nie działało mi bardzo dużo rzeczy. Aha, dobra. Naprawdę, ja tu mam farta do tych kanibali takiej, że to jest... To jest chore, nie? Nie. To ta gra chyba nie będzie na Boże, druga, naprawdę? Trzecia? Ej, co to jest? Ja się boję. Wy chyba nie wiecie, która jest godzina, nie? Na moim zegarku to jest taka godzina, na prawdziwym zegarku, w prawdziwym świecie, nie w The Forest to jest taka godzina, że ja się trochę cykam, nie? Ależ suchar, nie? Ale jak mam to zdjąć? Aha. Jezu. To jest horror survival gra ogólnie. Chodzi tu o to, że rozbiliśmy się statkiem, no i musimy przetrwać zabrane, takie pedofile zabrały no tego typa syna, no i musimy chyba go uratować. Znaczy, czy uratować, to nie wiem, bo ogólnie ja się tutaj na tej fabule tej gry nie znam, bo chyba na razie tego syna to się raczej uratować nie da. Tak przynajmniej myślę. No chodź tu. No nie. Dobra, i tak go już nie dam rady. Co tutaj takiego ciekawego jest? Kamyk. No, no, nieźle, nieźle. Dobrze się zapowiada. Ciągle myślę, że coś mnie obserwuje i to jest naprawdę... Ta gra, coś mi się wydaje, że tak mi będzie działać na psychikę, nie? Że mi się w nocy będą jakieś ufolutki śniły, co w nocy, kurde, będą... Nie, mniejsza już nawet. Nawet nie. To nie żyjesz, tak?
Dobra, nie, ja uwielbiam. I love it. Chojeb. Jeb. A to za syna, to za syna, jeb. To się dało kiedyś, mi się wydaje, drop. No dało się chyba kiedyś tą głowę odciąć, czy coś takiego, nie? Tak mi się przynajmniej No teraz to sobie możesz, detektyw. Dobra, nie! Tego to akurat... Patrzcie na jego oczy. O, piłka. Żyjesz? Powiedz, że żyjesz. To chociaż będę szczęśliwy, ej. Nie wiem, co byście tu robili z nim. Mam nadzieję, że... Jezu, jeszcze więcej tego tutaj jest. Mam nadzieję, że nie to, co ja myślę, nie? Ja mam tylko taką nadzieję, że nie to, co ja myślę. Nie, ręce mi się jakoś chyba nie przydadzą, więc rąk nie będę brała. Oj, mamy jak najwięcej batoników i że picia muszę sobie... To sobie chętnie wezmę, ale tych rąk ja dziękuję. Że ja się dałem namówić na The Forest, nie? Że ja się dałem namówić na The Forest. Ja się boję teraz muchy, nie? Się wystraszyłem muchy. Ja tu się troszeczkę obawiam. Ja tu się nie. Ja dziękuję. Dobra. A może tam jest jakiś fajny typek, co? No, zobaczymy? Zobaczymy? Dobra. No cześć! Co tam u ciebie? Fajna piłka. Trafiłem. Dobra, nie, ja stąd idę. Ja nie, ja dziękuję. Dziwnie będzie tu, dziwnie będzie też. Tu. Sarenki! Stój, proszę, ty jesteś jedyną osobą, która mnie rozumie. Tutaj też już byli, ja się boję. What? Ty, co to było? Oho! Bugi The Forest. Numer 1. Dobra, cicho, cicho, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja? Jaka woda? Przecież to są kamienie. What? Brawo. Brawo ja. Jakaś łódka.
Czy mi się wydaje, że to jest dobre miejsce na domek? Olina, spoko. Ty jesteś bezpieczny. Teraz jak to się... Aha, B, okej. Bla, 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 wiem. Dobra, może najpierw domek, żebyśmy mogli sobie zapisać grę. Boże, nie! Chociaż z jednej strony to dobrze, nie? Ile mi brakuje patyków? O Boże! Trochę dużo. Okej, co tu jeszcze możemy zrobić? Ognisko. Ognisko takie prowizoryczne. Takie fajne zrobimy ognisko. Takie fajne. Kamyki mam. Zrobimy sobie tak parę takich tych w niektórych miejscach, żebyśmy potem sobie mogli już je robić na spokojnie. Okej. Nie będę na razie próbował i sprawdzał, jak się pływa tutaj w tej grze, bo na razie nie chcę, ale... No bo mi się wydaje, że to jest takie normalne pływanie po prostu. Jakiś kamyk. O, jest kamyk. Tu nie ma. Czy ja się dałem namówić na te The Forest, to jest naprawdę. Jak dostanę zawału, to będzie przez mojego kolegę, bo on mnie namówił do tego, żeby... Bo tak mi gada, że czeka na The Forest, no to nagrałem dla niego The Forest. No. Dobra, nie, ja go nie zetnę. Ach, ach, ten parkour, ach, ten parkour. The Forest to jest najbardziej zbugowana gra ever. No co to jest, nie? No co to jest, ej? Wow. Halo? Wow, dwa ruchy. Nie chcę tego rąbać. Z innej bajki. Dobra, i dwa. Powinno już, okej. Super, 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 super. O, kamyczek, a już mam dużo, dużo kamyczków. Kurde, tą sarnę bym chętnie... No kurde. No brawo ja. No weź to. Dziękuję bardzo. Ej, ja to jestem taki cykor, więc ja to tam raczej... Okej, ekwipunek to jest Q? O nie. To ja sobie sprawdzimy. Chyba P. I, Boże. Nie P, tylko I chciałem. Chciałem kliknąć I. Kliknąłem I, chciałem kliknąć I i chciałem powiedzieć I, a powiedziałem P i kliknąłem P. Dobra. I, bingo. I. Wow, mam zegarek. Dobra, pić. Się napijmy. Jedzenie na razie nie będę jadł, bo po co?
Załóżmy, że to jest normalne, nie? Załóżmy, że to jest po prostu normalne. To nie jest normalne. Dobra, cicho tam. Ja mam za mało cały czas wszystkiego, nie? To patyki. Patyki to jest moim zdaniem najgorsza rzecz, jaką trzeba zdobyć w The Forest, bo to jest ciągle trzeba te patyki, patyki, patyki ciągle. Dobra, mam 3 kamienie, więc będę miał już chyba. Kamyki, które potrzebuję, to chyba już będę miał. Ach ta prędkość, ach ta prędkość. Te podskoki to są piękne po prostu. Roślinka. Roślinka. No come on. Trafię. Dam radę. Jestem zwycięzcą. Tu może. Nie, to trzeba wyjść ewidentnie wyżej. Hop, parkour. Wow, udało mi się, nie myślałem o tym. Ja wiem, że tu się chyba szybko noc robi, dlatego ja wolę szybko się pospieszyć i mieć checkpoint. Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Nie no, na początku chyba jeszcze ich nie ma, więc... Ale jak zawsze oczywiście... Czekajcie. Przepraszam was, że mnie chwilkę nie było, ale ktoś mi pukał do drzwi i się okazuje, że nikt mi nie pukał do drzwi. To jest dziwne czy nie? Bo teraz nie wiem. Da, załóżmy, że to nie jest dziwne i to jest normalne. Drop. Chciałbym się, gdybym trafił jakiegoś królika. No come on. O, to chcę. Jest. Pełno tych mam teraz. To też jeszcze powinno być, nie? Też powinno, dobra. Git, powinno być. Ktoś mi chodzi po pokoju, Jezu! What the fuck? Ej, ktoś mi chodzi po pokoju i ja to czuję, słyszę i ja to słychać, to już słychać, widać i czuć. No ludzie, na serio.
Nie, bo nie wiem, co tutaj... Dobra, jeszcze liście. Jest! I win the game. Dobra, mamy to, mamy to. No nie mamy tych patyków, ale to nic. Dobra, C. Zapiszmy sobie grę. Ja, zapisywanie gry to jest tutaj też piękne. I co tu możemy w ogóle zrobić jeszcze? Co możemy tutaj... Jezu, nie ten przycisk. Ja już się tu gubię. Co my tu możemy jeszcze zrobić? To mi na razie nie jest potrzebne. To też chyba raczej nie. To zrobiłem. To zrobiłem to tu. Ciężko będzie zrobić jakiś ten... Tam dużego domku raczej też nie zrobię. Jeszcze tu mogę, tylko to. What? Ja tego nie chcę. Okej. Co to jest? To jest... Aha, ile kroków zrobiłem, tak? Okej. Co to jeszcze jest? 37 stopni jest. Wow, jak ciepło. Minus 1 stopień. Nie, nie rozumiem troszeczkę. Nie rozumiem. Co 1 minus 1 stopień, bo teraz nie wiem, czekajcie, sobie zjem. Okej. Minus 1 stopień co? I 3,7 litrów. Coś, nie wiem. Q, co to jest Q? Nie wiem, co to robi. Pedometr. Jezu, jak to brzmi. Co mogę zamiast tego na przykład zrobić? Bow. No i jeszcze jednego czegoś, czyli patyka. No pewnie. Co to, co to? Latarka działa. Więc dobrze. To będzie gotowe już na noc, tak. Okej. Bo ja wiem, że tutaj też będą te całe zwiady i tak dalej, ale ja zawsze myślałem sobie nad tym, bo są takie właśnie, o tamto widzicie, tamto, tamto, o. I tam, żeby się wybudować. To by było dopiero coś, nie? No, fajne było, ale...
O, dobra, uleczyłem się, git. To będzie taki, mi się wydaje, początek. Kończy się dzień. W dzisiejszym odcinku to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Na razie zrobiliśmy sobie, wiecie, domek i światło. To jest najważniejsze. Ale super. Ej, zrobimy kaczkę? Dawajcie, zrobimy kaczkę. Cicho. Przez ogień zrobimy kaczkę. Nie, no dobra, nie. Dawaj. Jo, ło, super, nie. Dobra, więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Czekajcie, sobie zapiszemy najpierw jeszcze. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, hej. Będzie jeszcze poradnik, jak zdobyć The Forest No Steam za free. Więc no, musicie chwilę trochę rzeczką poczekać. Więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, hej!